Witamy ponownie.
A lubisz cokolwiek? Lubisz drewno?
Jesteśmy w skansen, Szlak ginących zawodów i tu jakiś taki grzywacz.
Chciałbym cię dotknąć.
Nie wiem jak ten ptaszek, to pewnie kura jakaś, ale grzywę ma fajną. A tu biała kurka. Dzień dobry, kurko. A to żółte?
No, to gołąb w ogóle.
Gołąb to żółty, to chyba za duży.
Nie, tutaj.
A tutaj to gołąb? To bażant jest chyba. A, gołębie. To coś tutaj.
A tutaj bażant.
Ale to jest Jesteśmy w kuźni. A to wiesz jak się nazywa? Krystiano?
Kowadło.
Kowadło. A skąd ty takie znasz? To jest kowadło, dokładnie.
Się coś tam wykuwało.
No.
O, ciężki ten młot.
Możesz podkowę zrobić. O, dawaj, dawaj, dawaj.
Mi najpierw daj jakiś materiał do wykucia.
No, materiał. O, zobacz.
No nie, no to tylko figurka z drewna jest.
To jest drewniana figurka, no.
Tu jest materiał.
Nie, no właśnie. Ja jej ściągałem, bo teraz ma
Zniszczymy to kowadło.
A, okej, ja miałam wrażenie, że nie może na głowę.
No, zobacz, co wiesz.
To jest współczesna, ekologiczna ostrzałka do kamienia. A Krystian jest fachowcem.
Dla mnie stara metoda jest lepsza.
Dobrze, na razie. Dalsza część skansenu, czyli szlak ginących zawodów. Idziemy. Co my tutaj mamy?
Tutaj od razu widzę, że to chyba stara pralka. To jest stara wyżynaczka do pralki, jeśli się nie mylę.
Pralka. No.
Znaczy suszarka stara, co się wyżynało.
Tak. Tak.
Tutaj tu chyba coś...
Maglownica.
Co?
Do maglowania.
A no tak. Ładownica. Tutaj jakieś coś, maszyny do szycia, ubrania,
Poczet panów i poczet panienek.
stare radia.
Stare radia.
<coughs> Widzisz, tak wyglądały radia. O, to jakie radio. Widzisz? A tu jest część wypoczynkowa.
Ale szyba dziwna.
Szyba dziwna.
O, jakie sprężynowe.
Sprężynowe. Uuu. Super.
No, po cóż tu można. No jak tam recenzja z restauracji ludzkiej? Ile gwiazdek dajesz? No widzisz niekończące się żarcie. Co ty czujesz o mojej ręku? Co jest? Co za kosa?
Na kole czy tak?
Pokaż
Ściskamy glinę i formujemy stożek. Dół ma być szeroki, a góra wąska. Bardziej tą częścią dłoni, nie palcami, tylko bardziej ściskaj, żeby wyrównać glinę.
Kacperek, czy piszę? Nie?
To dłonie leżą na kole, żeby pod dłońmi glina nie uciekała.
Dziwne.
Jeszcze trochę, żeby dłonie nie pracowały na boki. Dobrze, zamocz ręce.
Coś tu swędzi? Kacper?
Teraz dłońmi z góry naciskamy na glinę, żeby ją spłaszczyć.
Zobaczmy.
Tak, jedna dłoń, możesz jedną dłonią jeszcze masz tyle siły i naciskaj.
Przestańcie, bo zaraz nie będziecie. To już nie będzie robił. Już Niko się przymylił.
Troszkę mocniej dociśnij, śmiało, śmiało, naciskaj. Jeszcze mocniej.
Trzeba nagrać.
Jeszcze troszkę. Dobrze, zamocz ręce. I teraz kciukami na środku robisz dziurę prawie do samego dołu. Kciuki złączone i powoli wciskasz.
Tego nie rób tak, bo zaraz pani powie, że nie możesz robić.
Dobrze, znowu moczymy ręce, dziura nie może być za głęboka.
Daję
I teraz bardzo ostrożnie i powoli palcami wskazującymi łapiesz glinę na samym dole, troszkę ściskasz i powoli przesuwasz od dołu do góry, tutaj z tej strony, z tej strony. Delikatnie i powoli, no bo koło się tak kręci i jakbyś miał tutaj, to by tylko do góry, wiesz, nie ciągnij w boki, to do góry.
A czemu z tej?
Troszkę delikatnie, jak palce uciekają, to delikatniej. Trzymamy glinę i przesuwamy. I tak kilka razy powtarzamy. Tylko bardzo ostrożnie. Jeszcze troszkę.
Rozciągniesz.
I za każdym razem coraz lżej, bo ścianki są coraz cieńsze.
Palce, o nie, to wszyscy robią miseczki, będziesz też miał miseczkę.
Jeszcze trochę, żeby miseczka jeszcze urosła.
Ale tam patrz.
Gdzie się jeszcze Kudowa Zdrój.
Tak, jeszcze trochę. Ja będę asekurować z drugiej strony.
Oczywiście posłuchać pana, tak?
Jeszcze raz. Tylko bardzo ostrożnie. Ostatni raz.
Wysoko to tak ci zaraz
Dobrze, już nie mocz rąk. Ja powycieram. Nie mocz, nie mocz, bo sobie zachlapiesz farbę. Zaraz będziesz mógł umyć, ale najpierw pomalujesz. Powycieram miseczkę i będziesz malować. Którym kolorem chcesz zacząć?
Może czerwony. Czy nie ma To niebieski.
Nie ma, są te trzy. Dobra, malujesz wewnątrz, pędzelek delikatnie przyłóż i przytrzymaj. Na dowolnej wysokości. Troszkę mocniej. Dobrze, nabrać jeszcze niebieskiego, czy zmieniamy kolor?
Jeszcze.
Dobra.
Dobrze.
Teraz który kolor?
Zielony.
Dobra, nie mieszamy farbek ze sobą.
O, i ten pokaz garncarstwa będzie tutaj. Także na tą 16:40 wracamy.
Troszeczkę mocniej przyłóż.
Dobra, zmieniam.
Na żółty.
Tak.
Nie, nie ma, nie ma, bo tutaj przyszła pani na następny pokaz, wiesz?
Dobrze. Na dole jeszcze?
To może jeszcze raz zielony.
Dobra.
Poprawić muszę. Okej, to
Dobra.
Ty dlatego nie bierzesz?
teraz jeszcze raz żółty.
Co ty mama?
Tutaj mogę na samym dole?
Tak.
Będzie, ale to dla następnych gości.
Przesuwaj na bok pędzelek, to się więcej zamaluje.
My musimy iść po pieczątki jeszcze przecież, prawda?
Wiem, wiem.
I musimy dycha zobaczyć, też był
Dobra. I niebieski?
Niebieski.
chlebek. Takie wyroby własne, <laughs> może takie, wiesz, niepasteryzowane.
Okej. I teraz jeszcze zielony.
A tam jakieś sarenki ładne, tak.
Ale to nie jest
Co?
To nie jest.
Nie stąd? Czekaj.
I.
To są kubeczki sztuka 8 zł, takie z
Dobra. I teraz możesz iść umyć ręce i wziąć
Tutaj?
filiżanką, bardzo ładne.
fartuszek. Nie, tam gdzie pani fartuszki zakładała, jest wiadro z wodą, a miseczkę.